Dotychczasowe prawo traci moc z dniem 1 sierpnia 2016 roku, czyli do tego dnia obowiązuje dotychczasowy stan prawny, czyli obowiązuje prawo banku o otrzymanie w terminie 3 dni sądowego tytułu egzekucyjnego. Natomiast po wskazanym terminie, 1 sierpień 2016, trzeba przygotować inne zabezpieczenia udzielonego kredytu i wierzyciel musi w umowie wymienić inną formę zabezpieczania udzielonej płatności finansowej. Czy to będą weksle, czy to będą czynności notarialne. Może to się wiązać z dodatkowymi odpłatnościami, ale gwarancją państwa prawa są czynności podejmowane przez instytucje zaufania publicznego, czyli biura notarialne, które mogą potwierdzać zasadność terminowego uiszczenia świadczeń.